A, witam was wszystkich. Tutaj oczywiście Maniek na rowerze. Dzisiaj taki inny film. Czy w sumie już drugi z tego cyklu. A jedziemy opanować nasze gęby. Czyli idziemy do golarza, żeby poprzycinał tu i tam, żebyśmy wyglądali ładniej. Dzisiaj mówię my, no bo jestem tam z drugim brodziarzem z tyłu, z moim synem. No jedziemy do Kacewel. Krótka przejażdżka, od około 10 km jest. Jedziemy trochę ryjka przyciąć. No i później nie wiem, co się będzie działo, ale na pewno fajne przedpołudnie, męskie przedpołudnie u golarza i u to nie golarza Filipa. O, jedziemy sobie, zobaczcie, jaka piękna pogoda. Jesień. <clears throat> Jest rzeźko. No i niebezpieczne skrzyżowanie, dlatego widzimy się za pola tutaj w okolicy. Powiem wam, że jest rzeźko. Nie zimno, ale rzeźko. <clears throat> Na jutro ustawiłem się na stówkę. Może być zimko. Dobra, ciśniemy. Młody gdzieś tam został. Jest tam gdzieś? Ja tam z tyłu ciśnie.
Tam był horror, dramat w Andach i zgrzytanie zębami, żeby wypłacić 150 euro, no. A byliśmy tak, jeden mądry, czyli ja, drugi z językiem mądrzejszy, czyli mój syn. I wiecie, ile mamy? Mamy stówę. Jakoś się nie udało 150 wypłacić. Będziemy żebrać o rabat. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A nie, mamy jakieś drobne, także tak na serio to jeszcze zapłacimy jakby co, jakimiś monetkami czy coś, bo to tam wyjdzie ponad stówkę. Chociaż jesteśmy we dwóch, to może rabacik jakiś ugryziemy, nie? Ach, już jesteśmy w centrum. Centrum obstrojone. No nie mówiłem, muszę wam wspomnieć, że do Holandii Mikołaj przypływa dzisiaj. I wszyscy czekają na Mikołaja. Łódką przyjedzie i będą parady. No, do Holandii Mikołaj przypływa z Hiszpanii, jakby ktoś nie wiedział. No, my już tutaj prawie w centrum. O, <laughs> wachnąłem kamerą, bo trzeba skręcić, nie? I tu gdzieś w bok. Jedną powolutku trzeba jechać. Dobra, tyle z nakręcania. Ja jadę z młodym, także muszę jeszcze na niego uważać. Widzimy się chyba u fryzjera. Na miejscu, rowerki zaparkowane, my włazimy do środka. Oczywiście nie nakręcamy niczego ze środka, bo tutaj tak to wygląda. Bo mam klienci, nie? No wiecie, każdy chce mieć jakąś prywatność i nie pokazujemy. No ale salon jest zarąbisty. Mi się podoba. Wchodzimy do środka. Na razie. Widzimy się po. Tak wyglądam przed. On też tak wygląda przed. Zobaczymy, jak będzie wyglądał po. No, my już wracamy. Godzina spędzona u fryzjera. Gęba widać uporządkowana, młody zadowolony.
Dokładnie.
Kolejna wizyta umówiona. Polecamy ten salon, jak ktoś tu jest w okolicach Kaatsheuvel, także odwiedzajcie, miła obsługa. Także fajnie, fajnie. No, a my teraz do domku. Godzina 12, także jeszcze można ciekawe rzeczy porobić. A pogoda, jak widzicie, jest piękna. No, a my sobie rowerkiem jeszcze ciśniemy kawałek. <clears throat> Kawałek rowerkiem pociśniemy i będziemy w domu. O, muszę teraz uważać.
Najniebezpieczniejsze skrzyżowanie tutaj. No dobra, no to ludziska, widzimy się na kolejnych filmach, na kolejnych podróżach, na kolejnych pomysłach. Mańka z kamerą, Mańka na rowerze. Dobra, nara. Jeszcze dzisiaj coś pocisnę. No, trzymaj ta się. I na rowery. Pamiętaj sam.